Witam widzowie, dzisiaj kolejna ciekawostka. Tym razem o zebrze, bo taka cie, bo taki komentarz wygrał. No więc co? Jak widzicie, będzie on o zebrach. A więc wiedzieliście widzowie, że zebry, znaczy ten, czym jest gorącej w środowisku, w którym się znajduje zebra, tym mają więcej pasków. Tak i w ten sposób potrafią sobie, no że po prostu będzie im troszkę zimniej. A dalej mówiąc i jeszcze do tego, no zebra to krewny koni. Koni. I koń tak mniej więcej żyje dwadzieścia osiem lat, a zebra dwadzieścia pięć. W nie, no w niewoli, no zebry, no różne takie zwierzęta żyją dłużej. No i zebra w tym przypadku też. Otóż dlatego, że nie muszą uciekać przed drapieżnikami, nic właśnie na nie nie poluje, dostają jedzenia ile chcą. No, po prostu mają życie po prostu takie, no jak dobre, nie? I to była dzisiejsza ciekawostka. Czekaj, czekajcie na kolejne. Pozdro!